Gran Paititi i skarby Inków. Legendarnego miasta Inków poszukiwało wiele pokoleń odkrywców, lecz nikomu nie udało się go znaleźć. A wszystko rozpoczęło się wraz z pogłoskami o rzekomych skarbach Inków, które ci zdążyli schować przed Hiszpanami. Część z nich spoczywać ma pod korytarzami w stolicy imperium Cusco, zaś reszta powędrować miała do Gran Paititi. Czy możliwe, że Inkowie ukryli swe skarby w tajemniczych tunelach mających rozciągać się pod Ameryką Południową? Czy owiane tajemnicą Gran Paititi i jego skarby zostanie wreszcie znalezione? Znajdująca się w centrum stolicy Inków, Cusco, świątynia Słońca Korysianka była dla ludu centrum religijnym. Świątynia początkowo przeznaczona była Wirakoczy, Stwórcy oraz Inti, bogowi Słońca. Była to także największa nagroda, na jaką trafili Hiszpanie, którzy obrabowali miasto w tysiąc pięćset trzydziestym trzecim roku. Południowe ściany budowli pokryte były złotem, aby odbijające się w nich promienie słońca oświetlały budynek. Mówi się, że znajdowało się tam około siedemset płyt z czystego złota, z których każda ważyła około dwóch kilogramów. W środku korysianki znajdował się Punsiako, złoty dysk dekorowany cennymi kamieniami, które reprezentowały słońce i były najprawdopodobniej najświętszym obiektem w całym imperium. Ludzie Pizarra zrabowali ze ścian ponad półtorej tony złota, kiedy do Cusco dotarła główna fala hiszpańskich sił. W ich ręce wpadły także setki złotych posągów i obiektów świątynnych, w tym ołtarz oraz niesamowity złoty ogród z wykonanymi ze złota i srebra kolbami kukurydzy. W centrum Korysianki znajdowała się także ośmiokątna skrzynia, którą pokrywało pięćdziesiąt pięć kilogramów złota. Ją także zrabowano. Niestety wszystko to zostało w ciągu miesiąca przetopione, załadowane na łodzie i wysłane do Hiszpanii, której tocząca się wojna morska wyrządziła jednak duże straty. Wszystko zostało stracone za wyjątkiem Punsiako, którego los i tak jest nieznany. Sama świątynia Korysianka została potem zmieniona w kościół Santo Domingo. Tam, gdzie kiedyś inkascy kapłani oddawali cześć Wirakoczy i Inti, Dominikanie potem czcili Jezusa. Javier Sierra, autor powieści Tajemna Wieczerza, zauważył, że w czasie hiszpańskiego podboju Ameryki Południowej Inkom mimo wszystko udało się ukryć przedmioty o największym znaczeniu, w tym także Punsiako. Kolekcja skarbów nazwana została Skarbcem Atahualpy i rzekomo ukryta została w tunelach. Pogłoski te łączono także z historiami o tunelu mającym prowadzić ze świątyni w Cusco do Sacsayhuaman.
górującej nad miastem fortecy. Wejście do niego znane było jako Chincana Grande, Wielka Jaskinia, choć w języku Quechua oznacza także labirynt, która przy oględzinach nie wydawała się niczym więcej jak wielką dziurą głęboką na kilka metrów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku archeolog Fernando Jiménez del Oso próbował sfilmować wejście do jaskini, ale nie udało mu się to z racji wąskiego przejścia i znajdującego się wewnątrz gruzu. Ale w tysiąc sześćsetnym roku jezuicki zakonnik powiedział: Święta jaskinia w Cusco, zwana przez Indian Chincana, stworzona została przez królów Inków. Jest bardzo głęboka i biegnie przez środek miasta, zaś jej ujście lub wejścia znajdują się w Sacsayhuaman. Wszyscy Indianie, z którymi rozmawiałem, powiedzieli mi, że Inkowie stworzyli te kosztowne i pracochłonne jaskinie, aby pozwolić swym królom i armii przechodzić w czasie wojny z fortecy do świątyni Słońca, aby czcić swego boga Punchau bez ryzyka zauważenia ich. W siedemnastym wieku starano się odnaleźć skarby ukryte rzekomo pod stolicą państwa Inków. Po tym, jak do podziemi wyruszyła ekipa poszukiwawcza, po kilku dniach wróciła tylko jedna z osób. Co ciekawe, mężczyzna ten wyszedł z otworu pod głównym ołtarzem kościoła Santo Domingo, stojącego w miejscu Coricancha. Co ważne, człowiek ten miał przy sobie wykonaną ze złota kolbę kukurydzy, która stanowiła jasny dowód na prawdziwość legend. Wiek później, w tysiąc osiemset czternastym roku, brygadier Mateo Garcia Pumacahua pokazał swym przełożonym część skarbu. Wziął ze sobą oficera, którego z zawiązanymi oczyma kierował z rynku w Cusco do strumienia, aby potem, po usunięciu kilku kamieni, sprowadzić go kamiennymi schodami do podziemnego świata. Po odsłonięciu oczu oficer ujrzał wielkie srebrne podobizny pum zdobione szmaragdami, cegły wykonane ze złota i srebra, jak i wiele innych skarbów. Mimo całej niezwykłości zdaje się, że rzeczywiście część skarbów z Coricancha została ukryta, zaś część porzucona, aby dać Hiszpanom poczucie tego, że przejęli wszystko. Co ciekawe, Pumacahua oświadczył, że gdy oglądał skarby, słyszał bicie zegara na wieży katedry w Cusco. Zdaje się zatem, że wszyscy w mieście dosłownie chodzą po złocie, a o tym nie wiedzą. Javier Sierra we współpracy z Vincentem Parisem próbował wydobyć skarb. Paris zauważył, że wiele z budowli, w tym Coricancha i Sacsayhuaman, leżą na jednej linii, zatem jeśli istniałby pod nimi tunel, byłby prosty. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku zdecydowali oni, że przetestują prawdziwość dawnych relacji, jak i swoje hipotezy. W głównym ołtarzu Santo Domingo rzeczywiście odnaleźli otwór.
Ojciec Benigno, przeor zakonników z klasztoru, stwierdził: wasze informacje są prawdziwe. Tunel, o którym mowa, rozciąga się jednak znacznie poza Sacsayhuaman, bowiem kończy się gdzieś pod Quiro w Ekwadorze. Jego słowa oznaczały, że korytarze są długie na setki kilometrów. Ale wciąż istniał pewien problem. Wejście, które znajdowało się w pobliżu ołtarza, było częściowo zawalone po trzęsieniu ziemi, jakie nawiedziło Cusco w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Mimo to w czasie prac nad wzmocnieniem konstrukcji klasztoru odnaleziono cztery krypty, o których mówi raport UNESCO. Co więcej, hiszpański odkrywca Anselm P. Ramola twierdzi, że udało mu się wejść do tuneli w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Zatem, jak na razie, wszystko wyglądało pozytywnie. Jak pisał Sierra, cytat, kapłan spotkał się ze mną w swym gabinecie tuż przed świtem dwudziestego pierwszego marca, aby pomóc rozwiązać tajemnicę Złotej Kolby. Powiem tak. Pozwolę ci wykonać zdjęcia i zadawać pytania, ale pod jednym warunkiem. Zastrzegł. Nie powiesz nikomu o tym, co mówiłem, aż do czasu, kiedy mnie tu nie będzie. Zgodziłem się. Gamarra rozwinął potem leżące na stole zawiniątko, z którego ukazały się bogato zdobione złote korony. Koniec cytatu. Sierra przekonał się także, że tunele miały specjalne przeznaczenie. Każdego dwudziestego czwartego czerwca wnętrze tunelu było oświetlane przez promienie słoneczne, które odbijały się od słynnego dysku i były przekazywane dalej do wnętrza Shinkany. Tam rzędy luster z wypolerowanego metalu przewodziły światło do Sacsayhuaman. Koniec cytatu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Anselm P. Ramola prowadził negocjacje z Narodowym Instytutem Kultury, rządem oraz ojcem Gamarrą, aby stworzyć odpowiednie warunki do prac wykopaliskowych pod kościołem Santo Domingo, gdzie poszukiwać chciał sławnego inkaskiego tunelu. Sponsorowany przez teksańskiego finansistę Michaela Galvisa projekt ruszył w sierpniu dwutysięcznego roku. W czasie jego trwania zamierzano stworzyć mapę tunelu. Jak się okazało, pod korytarzem w Santa Rosa cztery do pięciu metrów w głąb zlokalizowana została pieczara szeroka na dwa metry, która może stanowić wejście do wielkiego tunelu. Choć część z zachowanych skarbów spoczywa gdzieś pod Cusco, druga jego część, w tym czternaście pokrytych złotem mumii byłych władców usuniętych z Korykanszy, została rzekomo wysłana karawaną złożoną z lam do Antisuyo, pokrytego dżunglą górskiego obszaru na wschód od Cusco. Celem karawany było górskie miasto Paikikin, które Hiszpanie nazywali El Gran Paititi. To właśnie ta nazwa przetrwała, dając początek jednej z najbardziej żywotnych legend. Choć istnieje wiele wątpliwości co do istnienia Paititi, tak naprawdę nie wiadomo, gdzie dokładnie leżało. Były peruwiański dziennikarz Nicolas Aszekow powiedział, że Peru jest tak bardzo usiane ruinami, że coś jest nie tak, jeżeli dany obszar żadnych nie posiada.
Co więcej, powstaje drugie pytanie dotyczące tego, czy Paititi było po prostu miastem, do którego skierowano karawanę ze skarbem, czy może miastem na swój sposób szczególnym. Jeśli prawdziwa jest pierwsza wersja, każde ruiny mniejszego miasta lub osady mogą skrywać Paititi. Mimo to wspomnienie o złocie oraz chęć utrwalenia się w historii jako odkrywca dumy Imperium Inków stało się motorem do działania wielu poszukiwaczy przygód. Ale mit o Paititi intryguje każdego. W dwa tysiące pierwszym roku włoski archeolog Mario Polia natknął się w Rzymie na dokument spisany w roku tysiąc sześćsetnym przez misjonarza Andrea Lopeza, który barwnie opisuje wielkie miasto bogate w złoto, srebro i kamienie szlachetne, leżące w lesie deszczowym i nazywane przez miejscowych Paititi. Lopez opisywał także wodospady i nieprzebytą puszczę wokół miasta, zaś swe informacje przekazał papieżowi Klemensowi ósmemu. W tysiąc sześćset osiemdziesiątym pierwszym roku jezuicki misjonarz Fray Lucero rozmawiał z Indianami w okolicy Rio Huallagu w północno-wschodnim Peru, którzy powiedzieli mu, że zaginione Gran Paititi leży za górami i lasami na wschód od Cusco. Cytat. W Gran Paitite mieszkali brodaci Indianie. Ów lud, nazywany Curveros, mieszkał w miejscu zwanym Yurashwasi lub Biały Dom. Za króla mieli oni potomka Inki Tupaca Amaru, który z czterdziestoma tysiącami ludźmi uciekł w dżunglę, nim stanął przed nim Francisco Pizarro. Sam widziałem złote płyty, półksiężyce i kolczyki, które pochodziły od tego tajemniczego ludu, pisał Lucero. Relacja ta wskazuje, że na sto pięćdziesiąt lat po hiszpańskim podboju Gran Paititi mogła być funkcjonującym inkaskim miastem, znajdującym się poza zasięgiem wszystkich. Kolejny łowca skarbów, Pedro Bohorquez, był biednym żołnierzem podającym się za szlachcica. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym dziewiątym roku po służbie w Chile Bohorquez zmienił imię na Don Pedro el Inca, twierdząc, że jest potomkiem inkaskich władców. Wkrótce ogłosił się on także władcą państwa Inków, założonego nad rzeką Huallaga na południe od Cusco, przekonując do siebie ponad dziesięć tysięcy Indian Pelados. Głównym celem nie była jednak walka o wolność, a poszukiwanie Paititi. Wysłana przez niego ekspedycja mająca znaleźć miasto nie powróciła ze złotem, zaś sam Bohorquez opuścił swe królestwo i udał się do Limy, gdzie został schwytany i skazany na śmierć. Wiedząc jednak, że Hiszpanie bardziej niż on interesują się odnalezieniem złota, przyrzekł im, że wskaże jego lokalizację w zamian za wolność. Sędzia nie ugiął się, zaś samozwańczego króla w więzieniu odwiedzali liczni poszukiwacze, starający się namówić go do przekazania sekretu. Nic jednak nie powiedział. Stracono go w tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku. Gdzie zatem szukać Gran Paititi? Według niektórych leży ono na obszarze Paucartambo w Peru, na wschód od Cusco. Na pierwszy rzut oka jego znalezienie może wydawać się łatwe.
Ale tak nie jest, więc część specjalistów uznaje, że Paititi po prostu nie istnieje. Jedna z ostatnich ekspedycji w jego poszukiwaniu zorganizowana została przez bostońskiego antropologa Gregoriego Derenmenjiana i brytyjskiego fotografa Michaela Mireckiego. Ich celem była porośnięta górą dżungla we wschodniej części Peru, nazywana Apukatinti, gdyż różne źródła wskazywały, że to właśnie na górze o tej nazwie miało leżeć miasto. Niestety trudno powiedzieć, o którą górę chodzi, gdyż nazwa ta dotyczy kilku. Mimo to historia wskazuje, że Gran Paititi nie leżało na szczycie góry, lecz obok jeziora i oczywiście w grę wchodzi więcej niż jeden kandydat. Deirmenjian wraz z przewodnikami udał się na Apukatinti w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, ale ku swemu rozczarowaniu nie odnalazł tam ani Paititi, ani jakichkolwiek innych śladów osadnictwa. Mimo to nie poddał się i od tego czasu nadal przeczesuje on dżunglę. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku rozpoczął on współpracę wraz z czołowym peruwiańskim odkrywcą doktorem Carlosem Neuenschwanderem, który poszukiwał Paititi na własną rękę. Żadne z przedsięwzięć nie przyniosło jednak skutku. W ubiegłej dekadzie Francuz Thierry Jamin również organizował poszukiwania Paititi. Zainteresowanie Jamin rozpoczęło się wraz z posiłkowaniem się archeologii danymi z satelitów. Odnalezione dzięki nim pole piramid u stóp Sierra Baja do Panticolla składało się z dwóch rzędów piramid w liczbie dwudziestu, z których część mierzyła od stu pięćdziesięciu do dwustu metrów wysokości. W dwa tysiące pierwszym roku wyruszyła tam dwudziestodwuosobowa drużyna, w skład której wchodził między innymi Herbert Cartagena, który w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku odkrył zaginione miasto Materia. Na miejscu jej członkowie przekonali się jednak, że to, co miało być miastem piramid, okazało się anomalną formacją geologiczną, choć istniały przypuszczenia, że Inkowie mimo to ingerowali w krajobraz, o czym świadczyły pozostawione przez nich narzędzia. Co więcej, miejscowy lud uznawał piramidy za starożytne sanktuarium znane im jako Paratoari. Jamin szedł jednak niebezpieczną ścieżką. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku dziennikarz Robert Nichols udał się na poszukiwanie zaginionego miasta. Przemierzał najbardziej odludne miejsca w dżungli, istniało więc prawdopodobieństwo, że trafi na ślad Paititi. On sam chciał zbadać obszar wokół La Convencion. Ponieważ jednak po jakimś czasie urwał się po nim ślad, na poszukiwanie kolegi wyruszył Nicolas Asheshoff. Dowiedział się wkrótce, że dziennikarz udał się do dżungli wraz z dwoma młodymi podróżnikami z Francji oraz kilkunastoma Indianami Maszko, którzy służyli im za przewodników.
Przewodnicy wkrótce wrócili, zaś Asheszow szukał pozostałej trójki jeszcze przez pół roku. Dwa lata później Yoshiharu Sekino, japoński student, który samotnie wyruszył do dżungli, dowiedział się, że Nichols i dwaj Francuzi zostali zamordowani wskutek czynów, jakich Francuzi mieli się dopuścić z miejscowymi kobietami. Sekino wykonał nawet zdjęcia oprawców Nicholsa, którzy posiadali jego maczety i inne przedmioty. Japończyk próbował potem iść w ślady tragicznie zmarłego dziennikarza, wyruszając do dżungli z satelitarnymi mapami, na których widniały interesujące lokalizacje. Ale Paititi nie jest tylko obsesją zagranicznych poszukiwaczy. W samym Peru Juan Carlos Polentini Wester pozostawił po sobie bogatą spuściznę, która zajmuje się organizowaniem wypraw i kultywuje wiarę w istnienie miasta. Sam Polentini przez dwadzieścia pięć lat przemierzał dżunglę w poszukiwaniu miasta. Jak mówi Maria del Carmen, która zarządza organizacją, udowodnienie istnienia Paititi jest tylko kwestią czasu. Ale inni, słysząc jej optymistyczne słowa, z pewnością mieliby inne zdanie. Choć nie da się ukryć, że dżungle Ameryki Południowej wciąż skrywają wiele tajemnic. Każdego roku dokonuje się tam nowych odkryć. szesnastego stycznia dwa tysiące ósmego roku National Geographic poinformowało, że Paititi mogło zostać odkryte. Dziesiątego dnia stycznia peruwiańskie agencje podały, że w dystrykcie Kimbiri natrafiono na ślad fortecy, zaś miejscowe władze przekonywały, że to zaginione miasto. Początkowo nie podano większej liczby informacji. Francisco Solis z peruwiańskiego Rządowego Narodowego Instytutu Kultury z siedzibą w Cusco powiedział, że jest jednak za wcześnie na jakiekolwiek osądy. Jeśli Paititi zostanie kiedykolwiek odkryte, przyćmi wszelkie inne archeologiczne znaleziska, oczywiście pod warunkiem, że odkryty zostanie także rzekomy skarb. Autor Philip Coppens, philip coppens kropka com. Tłumaczenie i opracowanie Portal Infra w w w kropka infra kropka org kropka p l. Czytał Ivelios.